Zadanie piętnaste. Ciąg A N jest określony wzorem A N to się równa minus, w domyśle minus jeden razy n plus dwa razy n odjąć cztery dla każdej liczby naturalnej n większej bądź równej jeden. Oceń prawdziwość poniższych stwierdzeń, wybierz P, jeżeli stwierdzenie jest prawdziwe, albo F, jeśli jest fałszywe. I skoncentrujemy się najpierw na zdaniu pierwszym. Wyrazami ujemnymi ciągu A N są wyrazy pierwszy, drugi i trzeci. I tutaj to zdanie jest skonstruowane w taki dosyć podchwytliwy sposób. Otóż w tak skonstruowanym zdaniu aż się prosi, żeby wyznaczyć wartość pierwszego, drugiego i trzeciego wyrazu ciągu, żeby sprawdzić znak wartości pierwszego, drugiego i wyrazu, pierwszego, drugiego i trzeciego wyrazu tego ciągu. Natomiast jeżeli my policzymy tylko i wyłącznie pierwszy, drugi i trzeci wyraz tego ciągu, to my nie będziemy wiedzieli, co się dzieje dalej. Czyli nie będziemy wiedzieli, jakie znaki mają kolejne wyrazy tego ciągu. No i tutaj można powiedzieć, że przecież można policzyć dalej czwarty, piąty, szósty, siódmy, ale tak naprawdę na takiej zasadzie my moglibyśmy liczyć w nieskończoność i nigdy nie ocenimy przy tej metodzie, o której mówię, znaków wszystkich wyrazów tego ciągu, ponieważ ten ciąg ma nieskończoną liczbę wyrazów. Więc ta metoda nie jest metodą prawidłową, no bo jeżeli wyznaczymy pierwszy, drugi i trzeci wyraz tego ciągu, no to nie będziemy wiedzieli, co dzieje się dalej, czyli nie będziemy znali znaku na przykład setnego wyrazu tego ciągu. W związku z powyższym tutaj należy zastosować inną metodę. Tu należy zapytać, ile wyrazów tego ciągu to liczby ujemne, jeżeli w ogóle takie istnieją, bo może się zdarzyć, że żaden wyraz tego ciągu nie będzie ujemny. W związku z powyższym jeszcze raz powtórzę, że ma, musimy tutaj sprawdzić, czy ten wyraz ma, czy ten ciąg ma w ogóle wyrazy jakiekolwiek ujemne, czyli A N musi być mniejsze od zera. A że A N jest opisane takim wzorem, to to oznacza, że minus razy n plus dwa razy cztery odjąć n też musi być mniejsze od zera. I taką nierówność kwadratową musimy rozwiązać. I teraz wykresem nierówności kwadratowej jest zawsze parabola, która jeżeli przecina oś poziomą, to przecina ją w dwóch miejscach. I akurat tak się składa, że w tym przypadku faktycznie wykres tej nierówności przetnie oś poziomą w dwóch miejscach i to będzie na pewno n równe minus dwa, dlatego że minus dwójka zeruje ten nawias. I teraz musimy zapytać, jak, jaka wartość liczbowa zeruje drugi nawias. Tutaj możemy mieć problem, żeby zobaczyć to gołym okiem, dlatego wyrażenie, które znajduje się wewnątrz nawiasu, przyrównujemy do zera i uzyskujemy tutaj minus n, które jest równe minus cztery. Podzielimy teraz całość obustronnie na minus jeden, uzyskując n, które jest równe liczbie cztery. Czyli parabola będąca wykresem tej nierówności przecina oś w dwóch miejscach, w punkcie minus dwa i w punkcie cztery.
Narysujemy sobie teraz wykres takiej nierówności i tutaj na tym etapie pojawia się bardzo często pewien błąd. Uczniowie na pamięć podpisują oś x. W tym przypadku nie możemy osi podpisać x ze względu na to, że w tej nierówności niewiadoma nie jest nazwana x, tylko ona jest nazwana literą n. Dlatego oś też musi być nazwana literą n. I zaznaczamy sobie w kolejności rosnącej te liczby, które przed chwilą sobie wyznaczyliśmy. I z racji tego, że całe to wyrażenie, no właśnie, zaraz powiem co, co z racji tego, że to wyrażenie jest mniejsze od zera. Pamiętaj o tym, że wykresem każdej nierówności kwadratowej jest parabola, która ma ramiona skierowane albo do góry, albo do dołu, w zależności od tego, co stoi przy niewiadomej w potędze drugiej. Więc jeżeli mielibyśmy tutaj to wyrażenie zapisane w postaci ogólnej, to ono miałoby następującą postać. A n do potęgi drugiej, dodać b n, dodać c, całość mniejsza od zera. No ale nie mamy postaci ogólnej, mamy postać iloczynową, więc jak ocenić, jaki znak ma liczba, która stoi przy n w potędze drugiej? Tutaj musimy pamiętać o tym, że przy tym n, przy tym n tutaj, ja mówię o tym, co się znajduje wewnątrz nawiasu, pomijam na razie ten minus, stoi wartość dodatnia, stoi plus jeden. Przy tym n stoi minus jeden, czyli jeżeli byśmy wymnożyli te nawiasy, to przy n w potędze drugiej stałaby wartość mniejsza od zera. Ale ten minus, który stoi tutaj, zmienia nam znaki na przeciwne, czyli w wyniku wymnożenia tych nawiasów wszystkich, czyli w wyniku doprowadzenia tej postaci iloczynowej do postaci ogólnej, przy n w potędze drugiej będzie stała wartość dodatnia. Czyli wykresem tej nierówności jest parabola, która ma ramiona skierowane do góry. No i teraz z racji tego, że całe wyrażenie jest mniejsze, a nie mniejsze lub równe, to te graniczne wielkości nie są rozwiązaniem tej nierówności, czyli minus dwójka i czwórka nie są rozwiązaniem tej nierówności, dlatego zaznaczamy te dwie liczby otwartymi kółkami na wykresie. No a ponieważ całe wyrażenie jest mniejsze od zera, no to możemy tutaj sobie zaznaczyć teraz wszystko to, co znajduje się poniżej osi, czyli tę część paraboli znajdującą się właśnie poniżej osi n. I teraz, jeżeli przeanalizujemy tę nierówność, ale w kontekście niezwiązanym z ciągami, to można byłoby zapisać, że jej rozwiązaniem są wszystkie liczby rzeczywiste z przedziału obustronnie otwartego od minus dwóch do czterech. Natomiast musimy pamiętać o tym, że ta nierówność jest analizowana odnośnie ciągów liczbowych. I litera n w ciągach liczbowych oznacza nam pozycję wyrazu w ciągu. Czyli n zawsze musi być liczbą większą lub równą jeden i jednocześnie n musi zawsze należeć do zbioru liczb całkowitych dodatnich. Oznacza to, że n będzie należało, czy będzie należało, zawsze należy do zbioru jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i tak dalej, co oznacza, że my z tego przedziału musimy wybrać wszystkie te liczby.
Ja tutaj zmienię kolor, żeby to było widoczne. Czyli na pewno do tego przedziału należy. Należy jedynka, należy dwójka, należy trójka, natomiast czwórka już nie należy. Czyli możemy tutaj w odpowiedzi ostatecznej zapisać, że n należy do zbioru trzyelementowego, w skład którego wchodzi liczba jeden, liczba dwa i liczba trzy. No i teraz jaka jest interpretacja tego, co nam tutaj wyszło? Interpretacją jest to, że pierwszy, drugi i trzeci wyraz tego ciągu to są liczby mniejsze od zera, czyli to pierwsze zdanie jest zdaniem prawdziwym. Przeanalizujemy sobie teraz drugie zdanie. Dwa wyrazy ciągu A N mają wartość równą zero. Czyli teraz możemy ułożyć inne równanie. No, co to znaczy, że dany wyraz danego ciągu jest równy zero? To oznacza, że A N jest równe zero. A skoro A N jest opisane takim wzorem, to to oznacza, że minus razy n plus dwa i razy cztery odjąć n musi być równe zero. I takie równanie musimy teraz rozwiązać. Możemy w ogóle pominąć tego minusa, który stoi tutaj i zadajemy pytanie, jakie wartości liczbowe zerują nam poszczególne nawiasy. Pierwszy nawias zeruje nam liczbę minus dwa i drugi nawias, jeżeli nie widzimy gołym okiem, co nam zeruje, to możemy ułożyć i rozwiązać takie równanie. Czyli tutaj minus n będzie równe liczbie minus cztery. Podzielimy albo pomnożymy obustronnie przez minus jeden, dzięki czemu uzyskujemy n, które jest równe liczbie cztery. I rozwiązaniem tego równania są dwie liczby. Liczba minus dwa oraz liczba cztery. I teraz znowu, jeżeli zapomnimy o definicji ciągu, czyli jeżeli zapomnimy o tych warunkach, jakie są nałożone na n, no to tutaj popełnimy błąd i zaznaczymy, że faktycznie ten ciąg ma dwa wyrazy, dwie liczby, które są równe zero. A to jest nieprawda. Dlaczego? Dlatego, że pamiętaj, że n musi być zawsze większe bądź równe jeden i zawsze musi należeć do zbioru liczb całkowitych dodatnich. Czyli n musi należeć do tego zbioru. Liczba minus dwa nie spełnia tych warunków, czyli nie należy do tego zbioru, co oznacza, że ten ciąg ma tylko jedną, jeden wyraz, który jest równy liczbie zero. W związku z powyższym to drugie zdanie jest zdaniem fałszywym.